Siemaneczko, ostatnie aktualizacje od E A sporo zmieniły w kontekście nabijania punktów doświadczenia w wirtualnych klubach, a więc uznałem, że trzeba nagrać drugi odcinek, w którym jeszcze raz wyjaśnię, jak to wszystko aktualnie wygląda w dniu trzynastego października i gdzie w tym momencie najszybciej i najłatwiej i najlepiej zdobywać cenne punkty doświadczenia, aby nabić sobie overall w wirtualnych klubach. Największe zmiany co do punktów doświadczenia zaszły w Volcie i dobrze, od kilkunastu dni już wiemy, że jeżeli będziemy wchodzić do meczu i wychodzić, to my tych punktów doświadczenia nie zdobędziemy i to jest na pewno pozytywna sprawa. Inna kwestia, zmniejszone zostały kwoty, jakie otrzymujemy za dane spotkanie. Jeżeli wygramy mecz w Volcie, to zdobywamy tylko osiemset punktów doświadczenia, a nie tysiąc dwieście. Na szczęście za porażkę nadal jest solidna gratyfikacja, bo dostajemy pół tysiąca punktów, a więc nie najgorzej. Aczkolwiek ja osobiście preferowałbym, żeby w Volcie znaleźć sobie trójkę swoich partnerów i z nimi w czwórkę pograć, bo jeżeli wtedy będziemy w stanie wygrywać, to naprawdę ten overall szybko wpada. Inną alternatywną, e, sprawą jest granie w maksymalnie pięć osób mecze towarzyskie. O tym mówiłem już na poprzednim odcinku. Co do meczów towarzyskich nic się nie zmieniło. Dalej jest ta sama punktacja, dalej mecze towarzyskie są krótsze niż te zwykłe klubowe, tylko cztery minuty połowa, a więc moim zdaniem jeżeli gramy w miks pięcioosobowy, to nie opłaca się grać meczów klubowych, moim zdaniem, tylko właśnie mecze towarzyskie, ponieważ wtedy w piątkę możemy często trafić na różnego rodzaju miksy, które są no siłą rzeczy nieco słabsze, a więc mamy duże szanse, że w tych meczach towarzyskich będziemy tak czy siak wygrywać i dzięki temu będziemy nabijać szybciej i więcej overalla. Oczywiście niemniej jednak no same mecze klubowe charakteryzują się tym, że są najdłuższe z wszystkich tych trzech e, rozwiązań. No ale z drugiej strony za wygranie i dobrą ocenę sięgającą ponad dziewięć zero na przykład, możemy w takim meczu klubowym dostać aż dwa tysiące punktów doświadczenia, więc naprawdę to jest solidny przeskok, no ale tu już trzeba kalkulować, czy to nam się opłaca. A zresztą też jak już wspominałem, jeżeli gramy w czwórkę, w piątkę, to moim zdaniem lepiej grać mecze towarzyskie i voltę ewentualnie niż mecze klubowe, no bo wówczas oczywiście musimy się męczyć z botami. Inne ekipy, które mają na przykład większą ilość graczy, mogą łatwo wykorzystać to, że, że mamy sporo botów w ekipie. Oczywiście jeszcze pozostaje kwestia, jak znaleźć sobie współpartnerów do grania. Tutaj mam dwa protipy, że tak powiem. Jeżeli szukacie polskich graczy, no to najłatwiej to zrobicie, jeżeli po prostu znajdziecie sobie na Facebooku grupę facebookową z danej platformy, czy to na P S cztery, czy to na Xboxie, czy to na P S pięć, czy to na P C. W Polsce przede wszystkim społeczność wirtualnych klubów opiera się na te grupy facebookowe, a więc jeżeli chcecie chociażby pograć tak na luzie, to najlepiej dać ogłoszenie na grupie, że chcecie ponabijać overall. Kolejną opcją, jak znaleźć sobie graczy, tym razem jednak zagranicznych, e, czyli prawdopodobnie angielskojęzycznych, to jest udanie się na serwer Discordowy Virtual Pro Gaming, czyli największy serwer dla graczy w Pro Clubs, czyli wirtualnych klubach. No jeżeli na przykład gracie rano, czy możecie grać tylko rano albo w nocy i nie jesteście w stanie na grupie znaleźć partnera do gry, no to wówczas wchodzicie sobie na ten serwer, no i tutaj na przykład znajdujecie pokój nazwany Lowman Rank Up, no i tutaj na przykład możecie sobie dać ogłoszenie, że szukacie kogoś do gry, czy to jakiegoś miksa, czy to po prostu szukacie klubu do rozegrania tego spotkania. Myślę, że jeżeli tutaj dacie ogłoszenie odpowiedniej godzinie, no to ktoś ewentualnie może się odezwać, więc to też jest jakaś opcja i alternatywa, żeby nie grać samemu i wtedy mamy większe szanse na wygrywanie meczów towarzyskich i volty, bo de facto to jest najszybszy aktualnie sposób na zdobywanie punktów doświadczenia, czyli granie volty i meczów towarzyskich, ale z kimś, z kogo znamy, z kimś, z kim wiemy, że on ma odpowiedni poziom umiejętności, no i wygrywanie tych spotkań, bo za to mamy większe bonusy. No i to tyle w dzisiejszym odcinku, mam nadzieję, że udało mi się Wam nieco pomóc. Na pewno kolejne materiały co do wirtualnych klubów będą się pojawiać. Napiszcie w komentarzu, jak się tam prezentuje Wasz poziom, czy macie już pełny pasek doświadczenia, czy macie już setny level, czy jeszcze go cały czas nabijacie. Ja gdzieś tam aktualnie dochodzę do osiemdziesiątego poziomu, więc troszeczkę mi to jeszcze zajmie. No i to tyle. Widzimy się na kolejnych materiałach związanych z wirtualnymi klubami. Trzymajcie się, cześć i zapraszam także na inne materiały na moim kanale.